Dziękujemy bardzo. Głos zabierze poseł na Sejm pierwszej kadencji, pan Tadeusz Szymańczak.
Drodzy rolnicy, nie tylko naszej gminy, ale widzę rolników również z innych gmin, powinienem się cieszyć. Radość jest zawsze, kiedy my, rolnicy, możemy również zabezpieczyć to bezpieczeństwo żywności dla innych osób. Kochamy swoją ojczyznę, pracujemy ciężko. Jako przedstawiciel Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych chylę przed Wami czoło, drodzy rolnicy. Zachowujecie hart woli, ale i również te piękne wieńce, to również jest zachowanie historii, kultury, tradycji, ważnych rzeczy dla nas. Rolnicy mnie pytali, dzwonili do mnie też. Powiedz nam, czy dla nas wysiedlanych to są ostatnie dożynki? Cóż ja mogę powiedzieć? Szanowni Państwo, władza, która nie słucha swoich obywateli, nie powinna rządzić. Ja mam przygotowane pismo. Je znajdziecie na Facebooku, w przestrzeni publicznej. Nie będę go czytał. Ono jest wygładzone. Chcę powiedzieć to, co czuję, co wy czujecie swoimi słowami. Jeszcze raz chylę czoło i dziękuję za ten wysiłek, pot, ciężką pracę dla ukochanej ojczyzny i naszych rodaków. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział to, co nas boli, to, co was boli. Szanowni Państwo, jesteśmy manipulowani, jesteśmy obdzierani z godności, jesteśmy na drodze niektórzy wysiedleń, gdzie nie szanuje się prawa, prawa własności, prawa nabytego, prawa konstytucyjnego. Jak może się czuć rodzina 7, 5, 3 pokoleń, która nie wie, co będzie jutro? Mamy przedstawicieli władzy. Ja mam nadzieję, że pan minister Ozdoba to słucha, że zaniesie to władzy tej, która rządzi, która już krzywdzi rolników.
No jak można odebrać, szanowni państwo, kiedy spółki Skarbu Państwa zarządzane przez takich panów podnoszą 500% nawozy? Mało tego, a spółki Skarbu Państwa mówią, że wynik rok do roku to jest 10 razy większy. A co wy macie? A co ja mam jako rolnik? Ochłap, który rzucili 500 zł do tony nawozów, a teraz wyłączyli produkcję, żeby jeszcze cenę nawozów podnieść, a w przyszłym roku nie będzie 500 do nawozów, a cena zostanie. Czy jest ona akceptowalna? Szanowni Państwo, wierzę w Was, wierzę w siebie. To mamy we krwi, że pracować na ziemi będziemy. Pod warunkiem, że niektórzy nie odbiorą nam najlepszych gruntów w kraju i na Mazowszu. Druga rzecz, wspomniane o Ukrainie. Ukrainie trzeba pomagać. My pomagamy. Gmina też wyróżnia się i pomaga. Ale szanowni Państwo, nasi rządzący wymyślili sobie, i mogę mówić spokojnie, że będzie korytarz zboża ukraińskiego do portu. I gdzie ten korytarz jest? 20 milionów ton spółki handlowe zbożem, duże mieszalnie pasz, poczówek załadowane ukraińskim zbożem. Kiedy na rynkach światowych, panie pośle, ceny zbóż rosną, to w tym kraju ceny spadają. Dlaczego? No jak myślicie? Czy to jest dobra polityka wobec nas? Szanowni Państwo, nie mogę wytrzymać, jak pan prezydent mówi, że on będzie zabiegał o dialog społeczny, kiedy 6 pań w tym kraju, współpracując ze mną, napisali list do pani prezydentowej, żeby się spotkać, żeby porozmawiać o problemach kobiet na wsi, o problemach ludzi pracujących w rolnictwie. Napisali 8 sierpnia. Szanowni Państwo, dwie panie ze wschodu, dwie panie z południa i dwie od nas z Mazowsza. Do dnia dzisiejszego nie ma odpowiedzi. A pan prezydent, prosiliśmy go, żeby nie podpisywał haniebnej ustawy łamiącej konstytucję, ustawy o uproszczeniu procesu inwestycyjnego CPK, która zabiera również godność samorządom.
Nie tylko nam, obywatelom. I nie ma ktoś czasu, żeby się spotkać. Pisaliśmy do pana prezydenta jako mężczyźni, żeby się spotkać w wąskim gronie, szanowni państwo, z naszymi doradcami, aby podpowiedzieć, żeby nie podpisywał, bo takie prawo ma, skierować to do Trybunału Konstytucyjnego. To co ja teraz mam zrobić? Panie wójcie, ja zwracam się, piszemy skargę konstytucyjną na haniebne ustawy, które łamią prawo. Prawo konstytucyjne tych ludzi. W związku z tym będę potrzebował wsparcia finansowego. Chcemy nająć prawnika, który to zrobi. Szanowni Państwo, zapraszam Państwa, bo już dostaję sygnał z tyłu, że pewnie źle mówię. Zapraszam Państwa do namiotu, do tych słomianych misi, tej inwestycji, która jest na miarę misia naszych czasów. Chylę jeszcze raz czoło przed rolnikami. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy również.